Oszukuję moich znajomych, że kolejki w Energylandii są nie takie straszne i zabieram ich na te najstraszniejsze. Oni się strasznie boją i są pierwszy raz tutaj. Energylandia. Najpierw najstraszniejsza kolejka. Angie, jak ci się podoba najsłabsza kolejka?
No, było troszkę strasznie, jak są takie przeciążenia, to naprawdę można wypaść chyba.
Z okazji Halloween są domy strachów. Ja się boję od małego takich rzeczy. Do ciebie, Angelika, chyba najbardziej pasuje Toksika. A możemy ją tu zostawić? O mój Boże.
Mogę skoczyć?
Ola, przestań! Skakają na mnie, czajcie. No nie, no już, starczy! Ej, zestresowałem się, serio. Ja? Ej, ja się popłakałem. Oni mi każą iść do Horror House'u i wybrali oczywiście najstraszniejszy.
Dobry deal.
Jakie były cwane. Jezu, przestań! Dobra, przepraszamy, proszę pani! I co?
Jest fajnie.
Idziemy na taką większą huśtawkę, chodź. Angelika, to jest naprawdę lightowe, zobacz. No, no extreme.
Macie Bóg opuścił. Pewnie się rozpędzi.
Nie rozpędzi się. Ja chyba rezygnuję. Nie wiem, kogo ja zabrałem do tej Energylandii generalnie. Po co oni tu przyjechali? Żeby sobie na lody pójść? I co? Jesteś
Szalony! Super!
No fajne to jest. Moja favorite atrakcja.
Podczas dochowania było zabawniej. Jezu, no płaczę, biedna, mówiłam, że tak będzie.
No cóż, teraz idziemy na Formułę 1. Przyszliśmy na pizzę, przekonali mnie na pizzę z cebulą, czajcie? Jak można lubić cebulę? Według mnie Zadra jest najstraszniejsza z wszystkich, szczerze. Nie, no to jest mega luz generalnie.
Zajebiste było.
Zadra mocna, co?
Zajebiście.
No i jaki nastrój przed moją ulubioną kolejką?
Jaramy się.
Troszkę stresik.
Stresik.
Co za to miała do powiedzenia? Szybko! Mamy 20 minut do zamknięcia Energylandia, nie byliśmy jeszcze na Hyperionie! Jeszcze jeden przejazd! Chyba nigdy tak szybko nie biegłem na nic. Patrzcie na to! To jest nasze zdjęcie, a patrzcie tutaj Ida z tyłu.